Witajcie! Wraz z premierą gry Dead Space trzy mamy dla was zabawę, w której do wygrania fantastyczne nagrody. Co rozdajemy tym razem? Jedną kopię Dead Space trzy, dziesięć sztuk Call of Duty Black Ops oraz dziesięć zestawów koszulek i latarek na rower z motywem z gry Homefront. Co należy zrobić, aby zgarnąć którąkolwiek z nagród? Zasady są proste. Jutro dokładnie o godzinie osiemnastej na stronie w w w kropka fabryka kluczy kropka p l pojawi się specjalne hasło konkursowe, zaś waszym zadaniem będzie je odnaleźć. Żeby było jeszcze łatwiej, podpowiem, iż słowo klucz ukryjemy w jednym z opisów dostępnych w sklepie gier. Pierwsza osoba, która to zrobi, zgarnie najnowszą odsłonę Dead Space, zaś wśród reszty zostaną rozlosowane pozostałe fanty. Odpowiedzi konkursowe należy wysyłać na adres e-mail podany na ekranie. Zabawa trwa do godziny osiemnastej w sobotę. To by było na tyle, dzięki wam za uwagę i powodzenia!
Dead Space three, rated M for mature. Add voice to your arsenal and amplify the action with Kinect.